Cześć, tutaj Mikołaj z Viz Academy. W tym krótkim nagraniu pokażę Ci, jak łatwo w 3ds Maxie można wykonać efektowne wirtualne spacery dla wnętrz i budynków. Takie panoramy 360 doskonale sprawdzą się jako prezentacja naszych projektów dla klientów czy na studiach. Cały proces jest bardzo szybki i bardzo wygodny, stąd zdecydowanie musisz go poznać. Takie rendery zawsze robią efekt wow, no i podniosą jakość naszej pracy. Całość wykonamy sobie na wcześniej przygotowanej scenie. Jeśli chcesz nauczyć się tworzenia takich scen, zapraszamy na nasze 7-tygodniowe szkolenie, gdzie opanujesz 3ds Maxa zupełnie od zera. Wizualizacje naszych studentów na bieżąco prezentujemy na naszym Instagramie i Ty też właśnie możesz tworzyć jak Magdalena, Jakub, Maja czy Karolina. Zapraszam do obserwowania, a my lecimy teraz do 3ds Maxa. W naszej scenie zaczniemy od dodania kamery. My będziemy korzystać z silnika renderującego Corona, dlatego też wybierzemy sobie Corona Camera i teraz stworzę sobie tutaj taką kamerę. Stawiam ją tutaj w tym wnętrzu. Teraz jeszcze podniosę na wysokość 120 cm i za chwilę zobaczymy, jak prezentuje się to we viewporcie. Nasza kamera właśnie wygląda w taki sposób. Zobaczmy pracę wykonaną przez naszego studenta Maxa. Tutaj ustawiona kamera jest na takiej wysokości, że sama scena nie jest prezentowana ani za wysoko, ani za nisko. Przez to bardzo dobrze się prezentuje i dobrze wygląda dla naszego wzroku. My zrobiliśmy to samo, no i teraz sprawdzimy sobie, jak nasz render wygląda w podglądzie. Klikniemy po prostu Start Interactive Rendering i chwileczkę poczekamy. Ok, wszystko tutaj wygląda w porządku, materiał i oświetlenie są przygotowane. A skoro wszystko mamy gotowe, musimy zmienić ustawienia naszej kamery. Dlatego zamykamy frame buffer, wybieramy teraz naszą kamerę i w zakładce Modify wybieramy sobie Projection and VR i następnie z Type, z Perspective zmieniamy sobie tutaj na ustawienie Spherical. W następnym kroku musimy naszą kamerę skopiować w miejsca, w których chcielibyśmy właśnie taki render 360, dlatego odklikujemy sobie tutaj Target i teraz kopiujemy naszą kamerę jako copy i kopiujemy jeszcze ją tutaj na górę, też jako copy, przesuwamy sobie po osi Z do góry. Możemy ją ustawić na samym początku tak na równo z podłogą, a potem też tutaj podnieść o 120 cm, żeby mieć pewność, że ta struktura tutaj będzie zachowana. Wracamy do naszej głównej kamery i teraz bardzo istotna rzecz, musimy kliknąć Render Setup. I w naszej zakładce Common bardzo ważne jest to, aby zmienić tutaj proporcje obrazka na panoramiczne na 2 na 1, dlatego w Image Aspect wpisujemy sobie 2. Możemy tutaj zmienić też wielkość naszego renderu. Takie zalecane minimum to będzie 3-4 tysiące pikseli po dłuższym boku, a jeśli chcemy uzyskać naprawdę fajny efekt i jeśli mamy też do tego odpowiedni komputer, śmiało możemy tutaj renderować od 6000 pikseli po dłuższym boku. Musisz jednak pamiętać, że im większa rozdzielczość, tym nasz obraz będzie się dłużej renderował.
Bardzo ważne też jest wykonanie całej sceny dookoła naszej kamery, z tego względu, że teraz będziemy widzieć wszystko wokół tej kamery. Dlatego zadbaj o meble, wyposażenie, wszystkie jakieś dekoracje, które chcielibyśmy dołączyć, ale też to, co jest za oknem. W tym wypadku na naszym szkoleniu podchodzimy do tego w różny sposób. Tutaj stworzyliśmy tło za pomocą Chaos Scatter z drzew i krzaczków, które po prostu są przeskalowane i ustawione w taki sposób, żeby ładnie ten ogród się zakomponował wokół naszego tarasu. No i gdy już wszystko mamy przygotowane, wystarczy kliknąć render, więc ja odpalam frame buffer, no i widzimy się za chwilę z przygotowanymi obrazkami. Dobrze, nasze rendery są gotowe i wyglądają bardzo obiecująco. Tutaj, żeby ułatwić sobie pracę, skorzystałem z kolejki renderowania, czyli z batch renderingu. Daj znać w komentarzu, jeśli chcesz zobaczyć, jak utworzyć taką kolejkę, aby zautomatyzować rendering naszych prac. Jest to ciekawa opcja, jeśli mamy dużo ujęć i na przykład jeśli chcemy nastawić wszystkie na noc bez ustawiania budzika. Teraz w naszej wyszukiwarce wpiszemy sobie kula.co. Następnie utworzymy darmowy profil i po zarejestrowaniu klikniemy sobie w Upload i Create Tour. Następnie nazwiemy sobie taki tour, na przykład tutaj będzie to VizAcademy Panorama 360 w moim przypadku i w Select Images klikamy sobie i wybieramy nasze przygotowane panoramy. Zaznaczamy wszystkie. One oczywiście muszą się tutaj załadować na serwer i gdy zobaczymy status ready, możemy kliknąć tutaj w przycisk Post. To spowoduje, że nasze rendery załadują się właśnie do tego programu, w którym będziemy mogli obracać już nasze panoramy. No i co dalej? Teraz możemy przerzucić sobie tą ikonkę, to zdjęcie w to miejsce, w które chcielibyśmy dodać jako kolejny punkt. Trzeci render dodać gdzieś tam w tle jako ostatnie miejsce widokowe. Klikamy sobie Save, klikamy Close i przechodzimy sobie do środkowego widoku, w którym klikamy znowu Edit i w tym widoku dodajemy sobie nasze widoki, czyli nasz pierwszy widok wstawiamy sobie w to miejsce, odwracamy się i tutaj też nasz trzeci widok wrzucamy sobie tam na górę w to miejsce, tak żeby znaleźć punkt lokalizacyjny. Znowu klikamy Save, teraz klikamy Close, wchodzimy na nasz trzeci widok i w trzecim widoku możemy też zobaczyć, jak on właśnie tutaj został wyrenderowany. Następnie wrzucamy nasze ikonki lokalizacji w to miejsce, klikamy Save, Close. No i teraz możemy swobodnie już po naszej scenie chodzić, ale dodatkowo, jeśli klikniemy znowu w Edit i tutaj klikniemy sobie na przykład Sun Effect, dodamy dodatkowe efekty do naszej sceny. To będzie taka flara, musimy ją ustawić w miejscu, w którym właśnie jest źródło światła, na przykład z zewnątrz i tutaj już widzimy, że taka flara się tutaj pojawia, co powoduje, że nasza scena może jeszcze wyglądać bardziej realistycznie. Dlatego gdy już wybierzemy, możemy jeszcze zmienić jej ustawienia, na przykład na ośmioboczną czy pięcioboczną. Możesz sobie przetestować ten efekt. Klikamy Save, Następnie Close, rozszerzamy ekran i możemy teraz cieszyć się naszym wirtualnym spacerem z naszego projektu. Więc jak widzisz, to takie proste i efektowne, na pewno pomoże Ci to ulepszyć jakość Twojej pracy. Ja teraz zachęcam Cię do odwiedzenia naszego Instagrama, gdzie codziennie publikujemy prace wykonane przez naszych studentów po 7 tygodniach nauki 3ds Maxa. I jeśli chcesz dowiedzieć się więcej na temat naszego szkolenia, zapraszam Cię na naszą stronę 3dvizacademy.com. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć!